W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Sosnowca nad zbiornik Balaton. Balaton to jedno z miejsc, które mieszkańcy Sosnowca wspominają sentymentem. Zbiornik liczący około dziesięć hektarów powstał na terenach kopalni Juliusz po zalaniu wyrobiska dawnej cegielni. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym oddano do użytku ośrodek wypoczynkowy, który powstał w czynie społecznym. Po zmianach systemowych budynek trafił w prywatne ręce, a przez wiele lat nad Balatonem funkcjonowało jeszcze strzeżone kąpielisko. Wiele osób wciąż pamięta molo, rowery wodne, miejsca do kąpieli i opalania. Dziś Balatonem i otaczającymi go lasami zarządza Nadleśnictwo Siewierz, a korzystają z niego głównie wędkarze. Co kilka lat wraca temat zagospodarowania zbiornika. No, jak ładnie pachnie. Cudownie. O, a tam ktoś dzwoni na mnie. Dzień dobry. Z tej strony tutaj mamy Balaton.
Można. Jest tam zejście. Wędkarzy dużo. A tu mamy taką kuchnię polową. O, na grochówę. Na grochówę. O, tu się rozpalało chyba, grzało. Tam kominek był. Fajne. No, no.
Kurwa, robactwo jakieś łazi.
W czerwcowy piątek dwa tysiące dwudziestego roku spaliła się kultowa w latach dziewięćdziesiątych restauracja nad sosnowieckim Balatonem. Niestety nie była ubezpieczona. Właściciele zostali ze zgliszczami, niezrealizowanymi zamówieniami na organizację imprez i wielkim gruzowiskiem. Jak mówią, teraz trudno w to uwierzyć, że jedna mała iskra z instalacji elektrycznej sprawiła, że spłonął nasz cały dorobek. Byliśmy tu od trzydziestu lat. W latach dziewięćdziesiątych było to kultowe miejsce. Chcielibyśmy, by jeszcze kiedyś powitała gości, ale nie jesteśmy sami w stanie odbudować tego miejsca. Szanse na kredyt też są niewielkie. Po pożarze wielu mieszkańców deklarowało chęć pomocy właścicielom. I tak jest do dnia dzisiejszego. Jakiś pomnik był.
No tak jakby coś, nie? Takie.
No, no. Jakiś cokół.
Mhm.
Pozostałości po latarni. To nie pomnik, tylko pozostałości po starym zegarze słonecznym. Nawet jest kosz na śmieci. Zabytkowy. Billboard, Balaton, przyjęcia, wesela, usługi cateringowe, noclegi. No szkoda, że to się spaliło.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.
I tu ogromny parking. Ulica Juliuszowska.